Hej, hej. Mamy rok dwa tysiące piętnasty, mamy poranek w Rockingham w Australii. I kochani, jesteśmy na naszym ukochanym Point Peron. Zatoka, Ocean Indyjski, miejsce, gdzie uwielbiają przypływać delfiny. Trochę much oczywiście, tak jak to w buszu, bo tu jest dookoła busz. No i chcę Wam wszystkim życzyć cudownego roku dwa tysiące piętnastego, spełnienia marzeń, e, pięknych chwil i e, pola cudu, który to urzeczywistnia w najlepszy sposób. Idziemy na spacer, podziwiać dalej widoki i zanurzyć stopy w tej cudownej wodzie. Wszystkiego najlepszego w nowym roku dwa tysiące piętnastym. Ewa May. Pa, pa.